Ują frędzlomysz. Dzielna kotka, Mi-Mi. Nie Robokot. Mysz postanowiła kupić u Dynamo maszynę zniszczenia. Potrzebuję maszyny zniszczenia.
Dla ciebie mój najnowszy wynalazek. Poczekaj tutaj.
Robokot.
Do niego pilot. Może, możesz mu kazać różne rzeczy.
A nareszcie pokonam Mi-Mi!
Zapomniałem jej czegoś powiedzieć. On czasem myli polecenia.
Frędzlomysz nacisnęła guzik atak. O tak, o tak. Tu nagle taniec, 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 taniec. Co? Pomylił polecenia? W tym momencie pilot pękł, a MiMi zaatakowała frędzlomysz. Kop, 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 kop! Bom, bom! Ło, ło! Bom, bom, habady! Ło, habady, habady! Kop, kop, a masz, a masz! Nana Frędzlomysz z zepsutym pilotem wraca do swojej siedziby, ale to jeszcze nie koniec.